Siemanko, siemanko, z tej strony JayKobe. Dziś dziewiątego luty, więc jest dziś odcinek dla was. W odcinku pokażę wam rzeczy, które każdy gracz robił, rozpoczynając grę. jeden. Nie musicie mi mówić, ale ja wiem, że każdy z was, jak był na trybie kreatywnym, to zrobił domek z diamentów albo ze złota. Teraz nie wiem, kto by tak robił, chyba że Dream na swoim serwerze. dwa. Pierwsze nasze domki były po prostu brzydkie. Każdy budował klocka z drewna i wtedy to nam wystarczyło. W środku znajdowały się najważniejsze rzeczy. Każdy też sprowadzał do swojego domku psy. Domy tego stylu były po prostu śmieszne. Prostokątne budowle z Minecraft. trzy. Na początku każdy, kto tworzył świat, liczył na resp w wiosce. Gdy już tak się stało, to zabieraliśmy sobie czyjś domek i robiliśmy z niego nasz własny. Robiliśmy przemeblowanie i mieszkaliśmy w nim, bo wyglądał on lepiej niż klocek z drewna. cztery. Jak już mieszkaliśmy w takiej wiosce, to niemiłosiernie wkurzający byli wieśniacy. Dźwięki wydawane przez nich były tak irytujące, że ich po prostu, jakby to powiedzieć, wymeldowaliśmy. pięć. Gdy rozpoczynaliśmy przygodę z grą, nie wiedzieliśmy, jak działa piramida. Patrzyliśmy na niebieski blok i go kopaliśmy. I gdy spadaliśmy i chcieliśmy zobaczyć, co znajduje się w skrzynkach, było już za późno. sześć. Gdy widzieliśmy, że zachodzi słońce, a żadnej wioski nie znaleźliśmy po drodze, to po prostu wkopywaliśmy się w jakąś górę. Robiliśmy dziurę i czekaliśmy w niej do rana. Nie wiem czemu, ale kiedyś potwory w nocy potrafiły być niebezpieczne. siedem. Często bywało tak, że chcąc znaleźć jakieś surowce, kopaliśmy się po prostu pod siebie. I jak to się mówi, człowiek uczy się na własnych błędach. Szkoda, że nikt nam tego wcześniej nie powiedział. osiem. Dawniej, jak już znaleźliśmy diamenty i przeżyliśmy kilka dni, nadszedł czas, by pójść do Netheru. To było o tyle ciekawe, że każdy, aby zrobić portal, kopał obsydian diamentowym kilofem. Niektórzy robią tak do tej pory. Później tworzyliśmy go normalną metodą. Często też zapominaliśmy zabrać ze sobą krzesiwo. dziewięć. Zaczynając naszą przygodę na serwerze, czekaliśmy, dopóki nasz kolega go opuści, a następnie dawaliśmy mu do domu T N T i wysadzaliśmy mu dom. Sprawiało to każdemu satysfakcję. Gorzej jak kolega poszedł zrobić tylko siku. Dzięki wam za oglądanie, jeśli tu dotarłeś, to zachęcam do zostawienia suba i żegnam was. Cześć, hello.